Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista. Kontynuujemy temat ciekawego modelu, który ostatnio wykonywaliśmy w programie FreeCAD. Ze względu na prostotę tego modelu oznaczyliśmy sobie takie specjalne wyzwanie, które polegało na tym, że model wykonywaliśmy z tak zwanego, tak sobie wymyśliłem, z jednego zamocowania, to znaczy używaliśmy tylko jednej płaszczyzny do tego, by całą tą geometrię wykonać. Oczywiście bardzo pomogła nam w tym sama geometria na podstawie tego rysunku. Tam pamiętajmy, że pewne błędy, niuanse tutaj wyłapaliśmy. I teraz chcę Wam pokazać to z punktu widzenia programu, który posiada miano programu powiedzmy bardziej profesjonalnego. I takim programem jest właśnie Solid Edge. I chcę Wam to pokazać w programie Solid Edge w odmianie Community Edition, co oznacza, że można pobrać za darmo z oficjalnej strony Siemensa po zarejestrowaniu się i można ten program używać do zastosowania niekomercyjnego, inaczej hobbystycznego, niezarobkowego, tak aby po prostu móc też oprócz tego, że edukować się w dziedzinie używania oprogramowania CAD 3D, to również aby móc tak, że tak powiem, troszeczkę pobawić się, jak to zrobimy w tym odcinku. Przyjemny, spożyteczny, mam nadzieję, bo chcę Wam pokazać, jak w takim programie można bardzo łatwo zrobić ten model za pomocą jednego szkicu. I owszem, sam z siebie, tak też tutaj taki mały monolog wprowadzę, zanim zaczniemy to robić, sam z siebie nie jestem zwolennikiem tego, aby wszystkie cechy modelu pakować do jednego szkicu i żeby te szkice tworzyć bardzo rozbudowane. Oczywiście, gdy robimy jakieś pierwsze zarysy, jakaś faza koncepcyjna, gdzie tam jeszcze nie mamy bardzo wypracowanego zarysu, no to wtedy ok, bo wtedy sobie bardzo szybko w tym jednym szkicu możemy, prawda, te poszczególne wymiary, te niuanse, takie cechy oznaczyć i móc je później wyprowadzić w modelu, czy też szybko zmienić te wymiary. Natomiast gdy już raczej robimy taki model wyjściowy, z którego później robimy dokumentację, chcemy, żeby to później było w miarę przejrzyste do analizowania, uważam, że jednak poszczególne cechy modelu powinniśmy tworzyć uwzględniając odpowiadające mu narzędzie. Więc krótko mówiąc, jeżeli mamy otwór, to otwór. Jeżeli to narzędzie pozwala zrobić w sposób szybki, w sposób taki wynikający jakby zastosowania tego narzędzia, to tak, żeby generalnie czy sami, czy inna osoba, która po nas dostaje ten model, mogła szybko się w nim odnaleźć i na bazie tej dokumentacji stworzonej również mogła wprowadzić do takiego modelu szybkie poprawki. Bo natomiast gdy wszystko upchamy też w jeden szkic, to będzie bardzo zamazane, nieczytelne i też będzie wprowadzało w zakłopotanie. Dobra, tyle mojego monologu, zabieramy się za rysowanie. I skoro tam przyjęliśmy sobie taki wariant, że startowaliśmy z płaszczyzny XZ i to ona, nie pamiętam dokładnie, ale mniej więcej ten sam układ, I ten sam układ przyjmiemy sobie również tutaj, więc będziemy tworzyć tak naprawdę tylko jeden szkic i wszystko sobie tutaj wpakujemy w ten jeden szkic, dlatego traktujmy to jako troszeczkę zabawę, a troszeczkę też edukowanie się w programie Solid Edge i jakby szukania prostoty wykonywania pewnych operacji. Na razie póki co będę tworzył ten szkic, pozwolę sobie, że to okno będzie takie niepełne, natomiast gdy już przejdziemy do części modelowej, wtedy rozwiniemy sobie na pełny ekran tak, żeby dobrze było widać całą wstążkę, wszystkie narzędzia. Na razie tych operacji będziemy niewiele używać, więc myślę, że się tutaj połapiemy w trakcie tworzenia samego szkicu. Dobrze, przypominamy sobie, jak to robiliśmy we FreeCADzie. Najpierw była podstawa na wysokość 10 mm. Zrobimy sobie tak samo, będziemy mniej więcej tą analogię jednak sobie powtarzać, po to, żebyśmy też widzieli pewne odniesienia pomiędzy używanymi programami. Absolutnie tutaj nie mam na celu wskazywania wyższości jednego programu nad drugim, bo no doskonale sobie zdajemy sprawę, jak wygląda sytuacja i nie ma tutaj co o tym więcej dyskutować. Natomiast chodzi mi tutaj też o po prostu przedstawienie, jak to mniej więcej wygląda. I teraz uwaga, tutaj na razie tego, co obliczaliśmy sobie we FreeCADzie, czyli długości tej podstawy, nie będziemy sobie robić, bo użyjemy sobie już do tego zarysu tulei, który sobie teraz będziemy tworzyć, ale będziemy sobie tworzyć po lewej stronie osi po to, żebyśmy właśnie ten wymiar 120 mogli uchwycić w prosty sposób. Dlatego teraz zobaczcie, jak będę sobie to tworzył. W pierwszej kolejności na przykład z osi X z bazy wyjdę sobie profilem odpowiadającym za wykonanie otworu. To mamy raz. Domkniemy sobie tutaj do osi, tak żebyśmy sobie cały profil zamknęli, co widzimy teraz w postaci zakreślonej na kolor żółty, czy też wypełnionej kolorem żółtym. I teraz wykorzystując sobie narzędzie prostokąt z dwóch punktów, łapię się znowu za 0 i wyciągam sobie ten prostokąt, który będzie średnicą zewnętrzną phi 42. Dobra, no to teraz będziemy sobie nadawać relacje i tutaj sobie musimy związać współliniowo te dwa odcinki. Inne alternatywne rozwiązanie to na przykład połączenie jednego z punktów do krawędzi drugiego. To jest kwestia, co kto lubi. Akurat tutaj bardziej adekwatne wydaje się wiązanie współliniowości, co właśnie teraz zrobiliśmy. I teraz jak na przykład nie jesteśmy pewni, czy na danej krawędzi, na danym punkcie, w danym elemencie, fragmencie rysunku wiązanie jest w prawidłowy sposób utworzone, możemy się na przykład w ten sposób posilić, że łapiemy sobie za punkcik i próbujemy przesunąć. Jeżeli jest możliwe przesunięcie, no to widzimy, jakie są pozostałe stopnie swobody, co możemy zmieniać. Na przykład tak samo też w tym miejscu łapiemy sobie, teraz widzimy, że ta relacja jest trzymana, oczywiście widzimy oznaczenie, ale jakby sobie potwierdzamy w ten sposób i dzięki temu mamy pewność, że nam nic pozostałego nie, nic więcej nam nie zostało. I teraz tak, teoretycznie można sobie tą krawędź, z racji tego, że to jest krawędź związana z obrotem, ustawić jako konstrukcję.
Ale pozostaje jeszcze jedna, która jest pod spodem, przebija nam ze względu na dwa profile. To, że one się tutaj nakładają, nie zrobi nam to żadnego problemu. Ale program Solid Edge jest akurat programem, który nie jest aż tak restrykcyjny, czy on będzie miał profil wskazany przez, no może inaczej. Podczas wykonywania operacji nie jest wymagane, aby on faktycznie posiadał oś obrotu do tego, żeby ten obrót mógł wykonać. Dlatego z racji tego, że mamy tutaj taką sytuację, że nam się nakładają te krawędzie, nie przeszkodzi nam to w wykonaniu prawidłowego modelu, natomiast z racji tego, że się nam nakładają tutaj fragmenty szkiców, nie będziemy ich zmieniać na elementy konstrukcyjne, dlatego początkowo tą oś, którą zrobiłem, zmieniłem z tego poziomu na oś konstrukcyjną, wprowadziłem tutaj kombinację klawiszy Ctrl-Z, co znaczy wycofałem wprowadzenie tej osi, dlatego tutaj już jest dwie krawędzie o standardowym zarysie. No i teraz powiedzmy, że będziemy sobie to dalej wymiarować, czyli zwymiarujmy sobie najpierw wymiary tulei. Wysokość tej tulei wynosi, jak na rysunku widzimy, 50 mm, tylko teraz okienko sobie przesunę, żebym dobrze widział. Dobra. I średnicę. I teraz tutaj sobie skorzystamy z średnicy połówkowej, czyli to, co nam pozwoli od razu przenieść wymiary rysunkowe bezpośrednio na model. To, że korzystamy z średnicy połówkowej, również tutaj nie jest wymagane, że on musi mieć oś symetrii do wykonania tego wymiarowania, ponieważ wystarczy, że mu po prostu wskażemy pierwszą oś, pierwszą krawędź tak naprawdę jako oś. Wskażemy sobie drugą i on sam będzie wiedział, że to chodzi właśnie o średnicę, która wynosi 42 mm. Dobra. I teraz jak już raz wybraliśmy oś i nadal korzystamy z tego narzędzia, nie musimy ponownie jej wskazywać. Wystarczy, że kolejną krawędź sobie wybierzemy, wprowadzimy wymiar, czyli 24 mm i tutaj na dole mamy phi 12. Od razu sobie wprowadzamy bezpośrednio z tego rysunku. Tylko teraz sobie przeniesiemy te wymiary, żebyśmy tutaj mieli bardziej to poukładane, też czytelnie, żebyście wy to dobrze widzieli. No i jeszcze pozostaje głębokość otworu pogłębienia, też 28 mm. Zrobimy sobie to w ten sposób, jak to jest oznaczone. No i tutaj ten fragment pierwszy mamy gotowy. Mamy możliwość wykonania już tulei, mamy możliwość wykonania otworu z pogłębieniem i mamy możliwość wykonania płyty, przy czym jeszcze widzimy, że nie jest określony wymiar, dlatego teraz sobie go zwiążemy, tak jak jest to na rzucie tutaj głównym, czyli zewnętrzna od średnicy i zakres maksymalny 120 mm. To już widzimy, że jest gotowe. Szkic koloru czarnego, czyli na razie wszystkie wiązania są kompletne. Możemy przystępować do tworzenia szkiców w dalszej kolejności. W dalszej kolejności wykonywaliśmy fragment tutaj tego ucha z otworem, więc teraz postąpimy tak samo. Ponownie wybiorę sobie prostokąt przez dwa punkty. Na razie odsunę się od osi w pewnej odległości, ponieważ do związania również wykorzystam sobie wiązanie współliniowości jednej krawędzi z krawędzią, nawet już tego otworu, którą tutaj mamy. Jeżeli byśmy chcieli być bardziej dokładni, możemy wskazać współliniowość krawędzi z osią Z, w ten sposób, że przytrzymamy chwilę tutaj kursor myszy, pojawi się taka ikonka, która oczekuje, abyśmy wcisnęli prawy klawisz myszy i w takim dodatkowym menu podręcznym, pomocniczym wybierzemy sobie krawędź base, co jest po prostu związane z krawędzią globalnego układu współrzędnych z osią Z. I nam to też ładnie tutaj związało. Dorobimy sobie tutaj łuk na R10, tak jak to jest na rysunku, więc wybierzemy sobie tworzenie na przykład łuku ze środka, ponieważ mamy tutaj gotowy środek, klikamy środek, jeden, drugi punkt i akurat tutaj tą krawędź, którą widzimy, czyli wyjdę sobie klawiszem Escape z operacji, tą krawędź możemy sobie na konstrukcję przekształcić. Więc teraz oznaczymy sobie wymiary. Klikniemy sobie na łuk, wprowadzimy sobie wymiar 10 mm i również wprowadzimy sobie okrąg, czyli ze środka tej osi konstrukcyjnej, która tutaj teraz pozostała, wprowadzimy sobie okrąg, zwymiarujemy sobie jego średnicę na 10 mm zgodnie z rysunkiem i teraz ustalimy sobie pozycję. Odległość osi otworu od osi głównej tulei to jest 32 mm, czyli sobie na przykład robimy w ten sposób, chwytam sobie po prostu okrąg i tutaj sobie szukam osi Z, krawędź base i to mi tutaj ładnie wyprowadzi. I wyprowadzamy sobie wartość 32 mm, to jest raz. Chwytam sobie na przykład teraz ten łuk dla przykładu. I tutaj mamy 25 plus 10, 35 i też na przykład możemy sobie tutaj wskazać na oś X i w ten sposób na przykład w tym miejscu możemy sobie chwilowo umieścić ten wymiar, czyli to będzie 35 mm. No i tutaj też szkic już mamy kompletny do tego, by tą operację tego ucha wyprowadzić. No to teraz w kolejnym kroku zrobimy sobie tuleję z otworem, z gwintem M14. Co prawda tam skorygowałem w komentarzu wartość dla tego gwintu, ale sobie zrobimy przez analogię też otwór po prostu Fi 12, tak żeby to było analogicznie dla porównania, jeżeli ktoś by chciał sobie takie ćwiczenie zrobić. Więc teraz zrobimy ponownie to w ten sposób, że wybiorę sobie utworzenie po prostu dwóch prostokątów w ten sposób, że utworzę sobie jeden i z tego samego tutaj zamocowania zrobię sobie od razu drugi. To, że się nakładają, nic się tutaj nie wydarzy. Natomiast możemy sprawdzić, czy jak sobie teraz tutaj najadę, czy to się, że tak powiem, rozminie. Tutaj akurat widzimy, że te krawędzie są związane i nawet jak chcę ten punkt przesunąć, to od razu ta krawędź jest tutaj ciągniona. Natomiast Zwiążemy sobie współliniowo, tak żeby otwór tutaj był na gotowo. I teraz też zobaczcie, że bez specjalnego zastosowania osi konstrukcyjnych, no to znaczy, że tak powiem, jeżeli chodzi o dobrą praktykę, to nie jest zalecany sposób, to od razu mówię. Natomiast tutaj jeszcze raz powtarzam, że to chodzi o taką szybki sposób, że tak powiem, takiego też prototypowania może, gdzie robimy na zasadzie złapania jakby jakiegoś konceptu i dopiero później w kolejnym kroku będziemy to korygować. Także jeszcze raz powtórzę, żeby nie traktować tego materiału jako sposób do wykonywania dobrych modeli. Także to nie, to od razu mówię, żeby ktoś tutaj nie wzorował się, że przecież no, był taki, pokazał taki film, bo przecież tak można robić. No nie, no to mówię, na szybko tak, ale nie róbmy tego, że tak powiem, na co dzień, bo się będziemy z tym bardzo gubić. Wysokość 26 mm i teraz pozycja. Tu pamiętamy, że mamy oś, sobie przeliczaliśmy, czyli mamy 74 mm. Łapiemy sobie krawędź od osi Z, wybierzemy sobie wymiar 74 mm. Mamy zachowaną pozycję, czyli sobie to już możemy tu w ten sposób oznaczyć. I tutaj byśmy poprawili trochę rozkład, czy też umieszczenie wymiarów, bo się nam tak tutaj zrobiło troszeczkę niefajnie. Teraz jest bardziej to przejrzyste. Dobra, to mamy, to mamy i brakuje jeszcze nam do wykonania żebra. Więc teraz sobie dorobimy żebro w ten sposób, że zrobię sobie po prostu zarys, czyli tak wyjdę z jednego narożnika, tu sobie ściągnę jakby takim magnesem można powiedzieć, który jest automatyczny. Jak sobie wystarczy najcie na punkt i przeciągniecie i widzicie taką przerywaną różową. Nie wiem, czy to będzie dokładnie widać, ale spróbujcie skupić się na tym, że bez oczywiście klikania w ten punkt najeżdżacie na niego i odsuwacie kursor myszy i wtedy będzie się tworzyła taka pomocnicza linia prowadząca. Dodamy sobie teraz tutaj zaokrąglenie zgodnie z rysunkiem o wartości 5 mm, no nie 65, 5 mm. Tylko nam teraz tego już nie poprawi, więc jeszcze raz muszę to zrobić. Stąd klikam w ten sposób i ustalamy sobie wartość 5 mm, przy czym musimy sobie to dowymiarować, bo nam automatycznie tutaj wymiaru nie wrzuci. Dobra, mamy gotowy szkic. Więc teraz tak na dobrą sprawę już możemy sobie zmaksymalizować to okno, ponieważ będziemy więcej już korzystać z tego, co tu jest gotowe. Ewentualnie jak sobie zapomnę jakiegoś wymiaru, nie będę w stanie przypomnieć, to wtedy będziemy sięgać po tamten rysunek. Dobra, tak wygląda szkic tego detalu. I teraz właściwie myślę, że to już widać w tym momencie. Detal jest bardzo prosty, geometria jest bardzo prosta, a szkic już na tym etapie robi się taki, że jak wrócimy do niego za jakiś czas, to będziemy się zastanawiać, o co tu chodzi. Oczywiście jak będzie model, to wtedy będzie łatwiej. Natomiast no, jest to zagmatwane. Mimo wszystko Stworzy się to pewna nieczytelność. Gdybyśmy jeszcze te osie faktycznie oznaczyli konstrukcyjnymi, no to wtedy byśmy widzieli, gdzie te osie faktycznie są. No ale mimo wszystko to jest coś, co pozostawia trochę do życzenia. Ale teraz zobaczcie, jak fajnie z tego jest wyprowadzić cały model. Więc tak, wyciągamy najpierw płytę, bo tak robiliśmy w pierwszym modelu, czyli zaznaczamy obszar płyty, wskazujemy poszczególne profile, które no, wynikają z przecięcia się, po prostu łapaliśmy się baz, więc jest to naturalne. Zaznaczamy sobie rozciąganie symetryczne, rozciąganie skończone o odpowiedniej wartości, która wynosiła 42 mm. Wprowadzam wymiar 42 mm, Enter, mam gotowe. No to teraz robiliśmy obrót tej tulei. No dobrze, no to zróbmy sobie obrót. Klikam sobie narzędzie obrót. Oczywiście z racji tego, że tak, w taki sam sposób będę wyciągał to ucho, to muszę sobie również środek na razie zaznaczyć. Wybieramy sobie dodaj, bo będziemy to na razie obracać i dodawać materiał. Wybieramy sobie oś obrotu. Możemy sobie krawędź zaznaczyć, która tutaj jest. Możemy sobie wskazać z osi po prostu bazę. No i mamy już pierwsze wyciągnięcie. No to teraz wyciągnijmy sobie ucho. Przeklikujemy się z powrotem na narzędzie przeciągnij. Zaznaczam sobie szkic razem z otworem, żeby ten otwór od razu był. Zmieniamy funkcjonalność na dodaj, klikamy sobie akceptowanie. Również wyciągnięcie symetryczne i tam pamiętamy, że to wyciągnięcie było na 10 mm. Enter jest gotowe. No to teraz możemy sobie wyciągnąć na przykład tą tuleję z drugiej strony, aczkolwiek równie dobrze możemy sobie już narzędziem obrotowym wyciąć wnętrze tulei, czyli zaznaczam sobie tylko teraz ten profil, zmieniam charakter działania na wycinanie, akceptuję i wskazuję oś. Mogę ponownie wybrać sobie krawędź jako base, czyli oś Z, zakończ i już widzimy, że otwór jest wycięty, więc tutaj już sprawa jest jasna. Następnie teraz tuleja. Zmieniamy charakter działania na dodaj, wybieramy sobie jeden z drugim jako akceptowanie po to, żeby potem ładnie żebro sobie można tutaj było dodać. Wskazujemy sobie oś obrotu. Jedną z krawędzi możemy być ta, która była bazą. Widzicie, bez problemu Solid Edge sobie to rozpoznaje. Akceptujemy ten wybór. No i teraz musimy zmienić narzędzie, ponieważ uwaga, gdybyśmy zrobili zwykłym narzędziem przeciągnij, wtedy byśmy mieli ten problem z określeniem, czy też z, że tak powiem, uzyskaniem prawidłowego zarysu przekroju, o czym w tej sekcji początkowej w materiale z FreeCADem mówiłem. Nie będę teraz powtarzał, bo to znowu by bardzo dużo czasu zajęło. Natomiast tutaj widzimy, skoro mamy do czynienia z żebrem, nieprawidłowy sposób jego przedstawienia. I teraz sprawa jest taka, że Solid Edge należy do grupy programów, które sobie z tą sprawą poradzą na rysunku, ponieważ posiada specjalne narzędzie, przepraszam, w bryle cienkościennej, które się nazywa żebro. I jeżeli żebro faktycznie zrobimy z tej operacji żebro, to później tworząc rysunek będziemy w stanie sobie to żebro poprzez odpowiednie ustawienia widoku wyłączyć z widoczności i wtedy będziemy mieli zgodnie z obowiązującymi normami ISO prawidłowo skomponowany rysunek. Dlatego w tej sytuacji wybieramy sobie zarys, który był oznaczony, klikam sobie, akceptuję sobie tak, jak to żebro wygląda. Wybieram sobie rozciągnij do następnej geometrii, która po prostu będzie, oraz ustawiam sobie grubość na 8 mm. No i ustawiam kierunek działania. Oczywiście tu mamy w różne strony, w zależności co byśmy chcieli utworzyć, więc widzimy, jak nam podpowiada, ale jest wykrzyknik, ponieważ w tej sytuacji jedyne prawidłowe rozwiązanie to jest do geometrii już istniejącej. Grubość zgodnie z rysunkiem, który był tutaj bazą 8 mm i sobie klikam i to żebro jest już wygenerowane. Zakończ. No i teraz zgodnie z tym, co nam jeszcze pozostało, wykonanie otworu, więc zaznaczam sobie cały profil, ponieważ muszę uzyskać otwór przelotowy, zmieniam charakter działania na wytnij, akceptuję ten wybór, wskazuję oś działania tej operacji. Możemy sobie ponownie wybrać tą linię, krawędź szkicu jako tą dłuższą, no i od razu mam gotowy otwór i w ten oto sposób mam również gotowy model, gdzie możemy zaobserwować, jak szybko go można stworzyć. I teraz już, żeby tutaj nie przeciągać, od razu pokażę Wam efekt przygotowany, jeżeli chodzi o kwestię rysunku, tylko co, chyba sobie nie zapisałem. Aha, bo potrzebuję otworzyć rysunek, czyli muszę sobie zmienić dokumenty rysunków. Dobra, i zobaczcie. Mam już przygotowany tutaj rysunek tego modelu i widzicie, że to żebro zostało tutaj wyłapane. Natomiast niekoniecznie tak od razu otrzymacie widok tego żebra w sposób domyślny. I teraz proszę zobaczyć, jak klikniemy sobie na widok rysunku, mamy edytuj właściwości, oczywiście na przekroju. I standardowo mamy coś takiego jak zaawansowane. Mamy opcję dla przekroju i standardowo kreskuj żebra na przekrojach. To będzie zaznaczone. I teraz jak sobie odświeżymy, klikniemy sobie na ten zarys i odświeżymy, zamknij, ponieważ zmieniło nam się odniesienie do osi, to teraz proszę zobaczyć, że widzimy taki scenariusz, jaki obserwowaliśmy na jakie obserwowaliśmy na rysunku wyjściowym. I to właśnie o czym mówiłem w sekcji związanej właśnie z FreeCADem. Natomiast gdy będziemy mieli żebra stworzone tym narzędziem, no to wtedy musimy pamiętać o tym, żeby sobie to ustawienie zmienić, czyli odznaczyć kreskuj żebra na przekrojach. OK, odświeżamy nasz rysunek, no bo tutaj miałem powiązania, dlatego te błędy teraz pokazuję i widzimy, że rysunek jest teraz bez przekrojonego żebra, nic nie trzeba kombinować, otrzymujemy zgodny, prawidłowy rysunek. Gdybyśmy potrzebowali właśnie uzyskać coś podobnego, co przedstawiłem właśnie wtedy na takim przygotowanym wtedy rysunku, gdzie doskonale jakby widzimy, jak przeczytać, jak zinterpretować to, co widzimy na rysunku. Także tutaj mamy sprawę jasną i polecam właśnie, jeżeli używacie tego programu, być może zawodowo, wtedy oczywiście jest to pełna wersja programu Solid Edge, to korzystajcie z tego. Jeżeli macie żebra, pilnujcie sobie, żeby to było faktycznie zgodnie z normami przedstawione, żeby też dbać o ten ład związany z prawidłowym tworzeniem rysunku, bo to też świadczy o osobie, która ten rysunek przygotowała. Mam nadzieję, że taki odcinek luźny, ciekawy, też w pewien sposób pozwolił na nauczenie się ciekawych rzeczy związanych z takim szybkim, można powiedzieć, modelowaniem, żeby sobie jakąś geometrię wstępną wykonać. No i oczywiście dla osób chętnych, jeżeli ktoś chce dalej rozwijać temat Solid Edge'a, proponuję już bez takiego, prawda, szybkiego modelowania, zrobić sobie z użyciem kilku szkiców, kilku poziomów ten model z użyciem odpowiednich narzędzi. Tam, gdzie robimy tuleje przez obrót, tam, gdzie wykonujemy otwory stopniowane przez narzędzie specjalne związane z otworem, no to wtedy będzie, prawda, łatwiej to wszystko wykonać. Oczywiście odpowiednia kolejność działania pozwoli Wam zachować na przykład sposób na bardzo łatwe wykształcenie geometrii tego ucha, które tutaj widzimy. Zawsze można kombinować jeszcze inaczej, więc można tutaj w różny sposób sobie z tym działać. Dziękuję serdecznie za uwagę, do usłyszenia w kolejnym odcinku.